Najlepszy wers, część sześćdziesiąta trzecia.
Dzisiaj zabieramy Was na Dworzec Kraków razem z Filipkiem w jego przepięknym, przepięknym utworze, za który dziękujemy i przepraszamy, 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 że tak długo musieliście na niego czekać. Ale pamiętajcie, czas to jest pojęcie względne.
A klimat tego utworu przenosi nas nigdzie indziej jak za okno <laughs> nasze, gdyż to, co znajduje się w opisie, to, że jesteśmy w stanie umiejscowić sobie akcję, to jak podmiot liryczny rozmawia, nie mając odpowiedzi, bo tutaj jest super zabieg e, zastosowany, właśnie w danym miejscu, na dworcu, podczas jesieni, e, to jest bardzo obrazowe i bardzo wpływa na to, w jaki sposób odczuwamy ten tekst.
Tak. Tak, już od pierwszego, znaczy bo w ogóle pierwszy wers. Przepraszam bardzo, pani płakała? Czy to ten deszcz? Ten cholerny, jesienny deszcz.
Tak, właśnie, tak, tak, dlatego dzisiaj dopiero przychodzimy <laughs> z tym tekstem, bo czekałyśmy na odpowiednią pogodę.
Tak, tak.
I dziś jak strzał w pysk po prostu tym wiatrem, tym deszczem.
Już po prostu, no, z tym wszystkim brr, nie lubimy.
No. Tak, ale wracając.
Tak jest. Yy, szczerze, bardzo ciężko mhm. mi tutaj jest wybrać najlepszy wers. Masz, Basia?
Ja mam właściwie dwa, ale ogólnie cała historia to jest spójna całość.
No. Tak.
Więc tak naprawdę te wersy nie tworzą takich małych metafor, tylko tworzą jedną spójną historię, która tutaj, tutaj się po prostu wbija.
No, przepiękną historię. Tak.
Mhm. I tak naprawdę wiesz co? Ja y, jestem w stanie współodczuwać z każdym z trójki bohaterów, ponieważ tam jest jeszcze ta kobieta, którą podmiot liryczny kocha, ale która już po prostu poszła dalej i uważa go za stary błąd.
Tak. I to jest przepiękny wers.
No tak, ja, no właśnie, to jest, <laughs> to jest ten, tak.
No, to jest ten.
I jeszcze mam drugi, więc według mnie najlepszym wersem może być: ona ma życie beze mnie, w którym ja jestem jedynie nie starym błędem. I to troszkę y, przywodzi mi na myśl fragment tekstu y, piosenki Brodki, ten, tylko że tam wiadomo, że nie chodziło o związek, tylko z tego co kojarzę o y, motyw ojca, gdzie jest powiedziane: gdy zamknąłeś drzwi, zegar dalej bił. Coś się kończy, dla nas to może być koniec świata, ten mały koniec świata, o którym mówił Miłosz, ale tak naprawdę te zegary dalej biją.
No.
I to, co pozostawiamy po sobie, to jest jakieś wspomnienie, jakieś wrażenie dla tej drugiej osoby. No tu w naszej opowieści podmiot liryczny jest starym błędem, mimo że łączyło ich coś pięknego, coś niesamowitego.
Tak, no to ja
Mhm.
sobie wybiorę teraz.
Tak.
Głupio się przyznać, jestem samotny.
Mhm.
Bo dlaczego głupio się przyznać? Przecież miał gdzieś tam tych przyjaciół, ale oni nie chcieli go wysłuchać. Seneka powiedział, że jedną z najpiękniejszych, najbardziej wartościowych rzeczy w życiu to jest prawdziwa przyjaźń i zrozumienie i bycie zrozumianym. I tutaj mamy to, że ci jego przyjaciele jego nie rozumieją. Nie ma tego i jemu się głupio jest przyznać, że jest samotny.
Dlatego. Mhm.
Takie ludzkie, proste uczucie, bo każdy z nas jest samotny, bywa samotny, jak w Małym Księciu. Na pustyni jest się trochę samotnym. Tak samo wśród ludzi jest się samotnym.
No. I zobacz, Iwona, i on po prostu z tego grona przyjaciół przechodzi na dworzec i tam poznaje odbiorcę nieznajomą.
No. Tak, nieznajomą osobę, a e, w Muminkach jeszcze było, w zimie Muminków, że trze- wszystko trzeba odkryć samemu i również przejść przez to zupełnie samemu.
Mhm.
I czasami nawet taka przypadkowa rozmowa, wyznanie e, do nieznajomej osoby jest dużo, dużo łatwiejsze niż porozmawianie z kimś bliskim, bo nie niesie ze sobą takich konsekwencji, o których tutaj też mamy e, e, mowę, że są smutne historie i konsekwencje błędów.
Tak. Mhm.
No.
Ale to wiesz co, bardzo ładnie tutaj nawiązałaś, e, mówiąc o muminkach, do motywu przejścia, ponieważ e, ja czytając to zwracałam uwagę właśnie na ten jesienny klimat i e, pomyślałam o tym, że pięknie to się komponuje właśnie z porami roku, ponieważ e, Filipek śpiewa, e, bo pani wie, byłem imprezowiczem, a teraz nie mam siły na balety e, i szlaufy, drineczki kolorowe, wymuszone żarty.
No. No.
To było to lato.
Tak, to się kojarzy z imprezą, z upałem, tak.
Tak, z latem. A w tym momencie mamy motyw przejścia, że już nie ma właśnie tych kolegów, z którymi można było się zabawić, imprezować. Wybieramy osobę nieznajomą, bo chcemy przejść do następnej fazy, do rozliczenia.
Do następnego levelu, tak.
Do rozliczenia. Troszkę jak ksiądz Robak, to też mam zapisane, wiesz?
No, <laughs> no.
Że to jest taka spowiedź troszkę.
Tak.
Nie wiem, czy macie też takie wrażenie.
Ja miałam takie wrażenie, że to jest spowiedź, tak.
Tak?
To jest spowiedź yy, i jeszcze a propos tego nieznajomego, że bezpiecznie jest być bezbronnym wobec kogoś, kogo się nie zna.
No. Mhm.
E,
Tak, oczywiście, bo jeżeli otwierasz się przed kimś, kogo znasz, to to implikuje właśnie konsekwencje.
no, znasz. Tak, a tutaj raczej nie będzie żadnych konsekwencji.
Mhm, to jest troszeczkę taki klimat, jak w filmach sobie ludzie siadają przy barze i opowiadają barmanowi historię życia.
No, tak, tak, tak.
Troszeczkę, prawda?
A ja widzę ten dworzec przed oczami i bardzo mi się tutaj podobał motyw mamy. Mama mówiła, by, nie, by się nie starać powstrzymać szczerych kobiecych łez.
Mhm, tak.
Dokładnie, nie powstrzymujmy żadnych, czy to kobiecych, czy męskich.
No tak.
Żadnych.
I zobacz, jak tutaj fajnie się przechodzi. Ja przynajmniej to tak odczułam.
No.
Wracam do domu, uciekam od bodźców, a może jak ja zna pani ból rozstania.
No.
I porównując to z tym, że ona płacze w tym deszczu, prawda, i nie wstydzi się kobiecych łez, a czuje to samo, to znaczy, że dusza podmiotu lirycznego jest w tym samym miejscu i też mógłby on zapłakać.
Tu. Tak. No. No. Tak. Ale to tak, a ja tutaj z kolei mi się włączył motyw tego domu.
No, dla mnie to jest takie ekwiwalentne.
Bezpiecznego, ciepłego.
Tam, gdzie jest mama.
Aż tak, gdzie jest mama?
No,
No. Ja sobie tutaj na chwilę, bo ja tutaj mam, bo ja mam tutaj hu, o,
to tak, to ja tutaj wam... O, tak specjalnie pod mój sweterek kanarkowy Iwona wzięłaś, patrzcie.
tak.
Mm. <laughs> To ja tutaj może jeszcze Wam powiem, że takie rozmowy z nieznajomymi są znane w literaturze, że w literaturze, w kulturze.
No.
Forrest Gump.
Tak.
Na przykład jest to jedna wielka rozmowa, taka jak tutaj w naszym tekście Filipka.
No. No.
Albo na przykład słynny wiersz Słowackiego, który się zaczyna od słów niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, czyli w pamiętniku Zofii Bobrówny.
To, to tak.
Jest to tak zwana liryka zwrotu do adresata. No i ten Jacek Soplica, który opowiada, który się spowiada z czegoś, bo tutaj w naszym tekście również ta spowiedź występuje.
No. Ale słuchajcie, ten motyw dworca kolejowego w ogóle, no bo dworce to są rozstania, to są przywitania, pożegnania, to jest podróż, to są łzy, to jest śmiech, to jest, tam się toczy życie.
To jest podróż. Mhm.
Niejaki Kazimierz Wierzyński, który, którego ojciec był maszynistą i on mieszkał na stacjach kolejowych, napisał wiersz Dworzec, nie cały, bo nie mamy już czasu, ale panny, co tęsknią z pustego peronu, skąd wieje dusza prowincji i splinu, porywa dziwny świat okien wagonu.
Mhm.
Podróż po bajkach, trwa ona pięć minut. I każdy wraca powoli do domu, żując tęsknotę tępą, nieodgadłą. W mieście nie mówi się o tym nikomu, choć wszystko kryje się w słówku przepadło.
Czyli mamy to przejście.
Ście, tak.
Ale to zobacz, Iwon, ale wiecie co? Teraz ja mam ciary pod tym kanarkiem.
No. <laughs>
<laughs> Że to przejście właśnie przez pory roku, z tego takiego lata buńczucznego, imprezowego, poprzez jesień do zimy, właśnie dzieje się na dworcu, który jest motywem przejścia, prawda, miejscem na przejście z imprez do domu.
Tak, szalonego. Tak. Tak. No i tych y, miłości spełnionych, niespełnionych, rozczarowań, wybuchów radości. Ja, jeszcze Wisława Szymborska napisała Dworzec. E, zaczyna się: Nieprzyjazd mój do miasta N odbył się punktualnie. Przeczytajcie go sobie, jest zajebisty.
<laughs> To ja również przeczytam.
Tak, w raju utraconym prawdopodobieństwa.
No, Filipek, to było, tak, to było naprawdę dobre.
No, szapoba. Tak. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dzięki, pa!
Pa!